Witam Was i na Wasze zdrowie. Za chwilę Rafał jest u nas i on robi to wszystko i Seba daje mu pomoc. I ja nie daję pomoc, ja tylko filmuję i później widzicie reszta.
Dobra, jest piec wystawiony już. Jest Rafał i robimy, wstawiamy piec.
I tu mamy on. I tu jest drugiego on. Robię tam pracę. I tu mamy literka D jak... A, przepraszam, ja nie mogę mówić tę nazwa.
Jak dobro.
A, okej, fajnie.
Dobra. To jest montowane. Troszeczkę kurz jest, ale to jest normalnie, kiedy jest praca. Drugiej strony też już jest montowane. I chyba ja uciekł na mój praca z patyków.
Wypadła jedna. Dobrze ty stoisz.
Okej.
Ja z tej strony nie dosięgnę.
Nie jest zimno tam do góry?
Nie.
Halo, kontakt.
Nie, nie jest.
<laughs> Okej, dobra.
Robimy próbę generalną, czy będzie kopcić. <laughs> O, leci dymek. <laughs> Aż huczy.
Czysto pali, nawet dymu nie widać. <laughs> Aż huczy.
Huczy, huczy.
Jeszcze ma te otwory do regulacji tego.
Dobra, bardzo dobrze, że inny przyjaciel od mój drugiego połówka przyjechał do nas, bo on chciał robić tu w środkowe taki, nie, taki jak izolację, ale co się stało i to jest bardzo dobrze, on przyjechał. Pokaż, zobacz, palone. To znaczy, oni startuje zaraz narobić izolację tu w środkowe. Tu widzimy drugie strony od zewnątrz, gdzie jest, to jest jeszcze troszeczkę palone i na drugiej stronie tam też jest troszeczkę, ale reszta, ja mówię, w środku. To znaczy, to palił tylko 20 minut. To znaczy, kiedy to jest bardzo, bardzo gorąco i jest więcej czas używane, to znaczy jakby, że dłużej paliło, no to jest stajna na 4 literki. Bo to jest stajna, to nie jest dom, bo to oryginał tu było stajna i to zostaje na stajna.
Dobra, wstawiliśmy izolację, taką porządną, jak ma być. Teraz już się nic tu nie zajara.
I następny dzień. Tu jest nowa opaska. To jest ten. I bo to musiał iść troszeczkę więcej do góry. A i znowu mamy tam, nie wiem, a wy widzicie, taki latający,
Skowronek.
no ja, wy wiecie, to nie są ten ptaki, które ja mam na myśli. I pa. I tak to wygląda. Jest jeszcze zimno. Tam mamy mój szef. Tam jest drugi szef. Tam jest jeden psa. I tam mamy ogród. I tu jest matka Rafał, który też pojechał razem on i ona zobacz co i jak dalej. Się najpierw ten piec był na ten miejsce tu. Ale piec idzie na inną stronę i to znaczy, przepraszam, Rafał, danke. I piec idzie około gdzie?
Tu, w ten róg gdzieś pójdzie.
A, tu.
Żeby była dłuższa rura, będzie cieplej.
Okej. To znaczy, to jest... Ups, to ja było.
Rura pomaga.
Hej. Tak. Van de wal in de sloot. To znaczy, hoe heet dat woord? Hoek hier. In het hoek?
Róg. Nie.
O, ten róg to jest taki przytulny później. Ale bardzo duży jest, bo zmieniany tu ta stodoła. A, był parę ludzi, którzy pisał, co jest pisane, wszystko. No ja, myślenie absolutnie nie szkodzi. I tu jest następny. Jeśli ktoś mówi o tobie coś złego, to głównie dlatego, że o sobie nie może powiedzieć nic dobrego.
I tu mamy następny tekst. W tym domu jesteśmy szczerzy, popełniamy błędy, mówimy przepraszam, dajemy drugą szansę, lubimy się bawić, wybaczmy, wybaczamy, jesteśmy cierpliwi, tworzymy wspomnienia, kochamy. Tak, ale to nie jest dom, to jest stodoła i to stoi jak stodoła tu. Ten obraz tu z lasem to jest prezent od pani, która żyje w Kanadzie. I to było plus minus jeden rok w naszym dom, ale w dom nie miałem miejsca. Stodoła było zajęte i dlatego to było tak duży czas nie było widoczne.
No i piecyk dostał nowe miejsce. Dlaczego akurat to miejsce wybraliśmy? Wybraliśmy to miejsce dlatego, ponieważ jednak sporo ciepła uciekało przez rurę. Ponieważ ta rura się też nagrzewa i tu był krótki odstęp, gdzie on tutaj stał, tu na dole, i po prostu za dużo ciepła od razu uciekało na zewnątrz, a to ciepło przecież można fajnie wykorzystać. Dlatego postanowiliśmy, że jednak przeniesiemy go tutaj i po prostu przedłużyliśmy tę rurę, dokupiliśmy jeszcze jedną rurę, jedno kolanko i przez to będziemy mogli teraz tutaj jeszcze więcej ciepła wykorzystać, ponieważ dopiero co go rozpaliłem, a to już jest gorące ta rura i dlatego tutaj właśnie będzie dużo, dużo cieplej, będzie mniej strat ciepła właśnie przez to. Dlatego tak to właśnie rozwiązaliśmy. Byłem już po blachę. Teraz muszę jeszcze założyć ekran, ponieważ tak jak mówię, ta rura się nagrzewa. I tutaj już nawet w jednym miejscu widzieliśmy, że już zaczęła żywica z deski wychodzić, więc po prostu trzeba tutaj teraz ten ekran taki na to założyć, żeby się to tak wszystko nie nagrzewało. No i oczywiście trzeba będzie teraz wszystko przemeblować, ponieważ tu stało to łóżko, gdzie teraz stoi piec, także wszystko muszę poprzestawiać, wszystko trzeba przemeblować. Już to nie będzie tak, jak to było. Trzeba to po prostu wszystko inaczej teraz poukładać. Jak? Jeszcze nie wiem. Musimy to dopiero rozgryźć. <laughs> Dobra, ja się biorę dalej do pracy. Piecyk rozpaliłem, bo tu dalej strasznie zimno. Także już tu się fajnie pali drzewko. O. Także ja się biorę dalej do roboty.
No i gotowe. Piecyk zamontowany. Ekran założony, żeby się deski nie grzały. Wiem, trochę psuje cały urok tego wszystkiego. No ale trudno, coś za coś. Chciało się mieć ogrzewanie, to musi to i tak być. No, nic tutaj już więcej się nie da zmienić z tym. Ale powiem wam tak, było tutaj 3 stopnie, jak tu weszłem przed chwilką. Piecyk pali się teraz jakieś 20 minut i jest tutaj już 17 stopni w środku. Także naprawdę czuć to ciepło, grzeje, niesamowicie grzeje. I tak jeszcze jest, że tak powiem, przyduszony, bo dolna klapa jest zamknięta, czyli pali się wolno. Ale naprawdę, powiem, chwila, moment i tu jest gorąco, ponieważ to jest małe pomieszczenie, a ten piec ma 6 kW i naprawdę się tutaj mocno się nagrzewa. Także no, dobra rzecz. Myślę, że nie trzeba będzie go nawet tutaj długo palić, żeby tu w ogóle nagrzać. Chwila, moment i będzie cieplutko. Dobra, także kolejny projekt wykonany. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.